Tak jest, jak najbardziej czekam na hejty typu Fortnite Kid. Pokażę wam moje emotki. To jest pierwsza emotka. To jest druga. Trzecia. Ta, nie wiem, skąd ją mam, szczerze. A i to moja ulubiona.
Right foot up, left foot slide, left foot up.
Więc dzisiaj będziemy próbować kupić. Musimy kupić sobie. Oj, kupujemy takie rzeczy. Okej, kupmy na razie to. Dobra, zmieniamy go. Coś takiego, zostało nam jeszcze trzy. Możemy kupić coś takiego? To będzie brzydkie. Kurde, nie wiem, po co ja to kupiłem. Mogłem to kupić. Ech. Dobra, kupujemy to. Wydałem wszystko, ale mam to. Dobra. Dobra, i w ogóle chciałem zobaczyć, ile. Jak to wszystko wykupię, tak, to będę miał tą stronę. Dobra, więc zbieramy na 100 dolców, żeby kupić kolejną emotkę. Mam plecak? Mam.
Right foot up, left foot slide, left foot up, right foot slide. It go right.
Jestem wykończony, ale muszę nagrać odcinek, bo po prostu muszę. Dawno nie nagrywałem odcinków. Nie było w ogóle bardzo. W sensie nagrywałem dzisiaj już jeden odcinek, ale nie wstawiam bardzo długo, od już długiego czasu odcinków.
Right foot up, left foot slide, left foot up, right foot slide.
Nie wiem, dlaczego nie wstawiam przez długi czas właśnie odcinków.
It go right foot up, left foot slide, left foot up, right foot slide.
Ale ten postaram się wrzucić, bo
Basically, I'm saying either way we bout to slide.
po prostu bardzo mi brakuje tego.
Hey, can't let this one slide. Hey. Basically, I'm saying either way we bout to slide. Hey.
Don't you wanna dance with me?
Także postaram się ten odcinek wrzucić. Gdzie lecieć? Ja lecę na siorbane siobary. O, patrzcie, jak to wygląda, kozacko wygląda. Zainwestowałem w tę grę dzisiaj 50 zł, a... Albo może kupić level. No to będę musiał wymienić tą lotnię, ponieważ ona jest bardzo brzydka i nie podoba mi się wcale, więc no, będę musiał ją zmienić jak najszybciej. Dobra, robimy sobie teraz RP i niszczymy slurpa. Aha, czyli rozumiem, że jesteśmy oddaleni od swojego teammate'a. Będę się starał zaraz po niego iść, bo nie jestem za dobry w tą grę. W sensie nie jestem akurat w Fortnite, to jestem mega dobry. Ale w tamtym sezonie w ogóle nie grałem. Kilofa? Dobra, S. No i powiedzcie mi, że tamta osoba była dobra. Jak ja tą osobę z kilofa rozwaliłem. To na easy. Ona miała pompę. Lecę na tego kryształa. Oj, mam daleko do strefy. No to szczerze, ten odcinek może być coś nawet 20-minutowy. Potem będziemy grać z moim duo. Ale to trochę potrwa, bo on idzie do domu.
Nie wiem, czy on w ogóle na odcinek się załapie. Myślę, że tak, bo to by było bardzo fajne, ale no nie mam pojęcia, czy się załapie, czy nie zdąży. Czy nie zdąży w ogóle dojść. Przepraszam, bo jestem zagapiony. Gdyż ponieważ po prostu patrzę, czy odcinek się nagrywa, bo no nie chcę urwać tego odcinka, bo jest to jeden z odcinków, który nagrywam od bardzo długo. Wow! Od kiedy taka agresja? Jakie dzikie dziki. Aha, UFO. Serio, nie trzeba było tego UFO. W sensie w sumie możemy te UFO zdobyć. Bo dużo osób z was pewnie nie gra w Fortnite'a albo nie wie, co robią te UFA, więc no mogę je spróbować zdobyć. Będzie to najgorszy pomysł. Weźmiemy to sobie. I skoczymy do wody. Aha. Aha. No, dzięki, nie? Bo chciałem nagrać właśnie, sobie nagrywałem odcinek, żeby pokazać ludziom, jak się gra w Fortnite'a. Dzięki, że zginąłeś, typie. No może byś chociaż przyszedł do mnie? No bez beki? Stoisz se tylko? A całą grę sobie zamierzasz szybkować, nie? Jaka beka? Krzaczor.
Weź se bandaże, typie. Dlaczego zabijasz krzaczora? Dobra, widzowie. Zgubiłem to UFO, więc wam nie pokażę. Dobra, nie, za daleko. No ja chcę to usunąć. Dobra. A zrobię ci kolapsa, typie. Nie, żartuję. Nudno. Okej. No serio, typie? Wal się. Specjalnie to robisz. Skaczesz z wysokości, żebyś umarł. Zabiorę ci to, no bo jesteś wkurzający. Jak ja słyszę skrzynia. Gdzie jest skrzynia?
No co jest? <coughs> Dzwonię do mojego duo. No halo, jesteś już?
Jeszcze nie doszedłem.
To ile ty idziesz?
Dobra, weszłem na klatkę.
Dobra. To widzowie, ja kończę odcinek. Mecz przegrany, bo jakiś typ popełnił samobójstwa niestety. Także no, kończę odcinek, jednak 15-minutowy.